Oto właśnie Krzysztof Kononowicz sobie się bawi. Wspaniały człowiek. Tylko brakuje dla niego jakiejś laski, żeby wylizał patelnię.
Superman, where are you now?
I
Żeby, oj moja, żeby torebka żałoby nie miała. O, poszedł z nią w tangi. Kiedyś jak tam będzie, wiesz, zabawa, to ja cię wezmę z kamerą, wiesz, i nagle się...
Nie można tego nagrywać.
Co?
Można
Nie, ale to się na świecie naszej.
Ale można to nagrywać.
Można!
To właśnie Major nagrywa Krzysztofa Kononowicza.
Tam można!
Wspaniałego człowieka.
Cicho trochę radiko. Dobrze.
Niech żyje Jagiellonia, niech wygrywa, strzela bramki.
Grubo.